Jak się czujesz w nowej drużynie?
Top.
Poznałeś już wszystkich?
Všetky, všetky.
Dobrze się dogadujecie?
Ešte málo volá, ktorých nepoznám, ale spoznávam všetkých pomaly. Veľmi dobre, keď mám túto chuďasa.
Ja jestem jego trenerem.
On je môj kondičný, môj fit trener, mentálny trener, všetko.
Wszystko uczę. Mentalny trener. Dlatego jest Górnik.
<laughs>
Patrz, hops, hops, hops. Od sędziów dycha.
Jak tam ścisła regeneracja po treningu?
Najważniejsze. Tam widzisz, dwa kubły są z lodem. Tam się dopiero jazda zacznie. No.
Ile stopni?
No tak z dwa mi się zdaje będą. I sam lód jest prawie, nie? Opa. Masz jednego.
Jutro dwa sparingi z Węgrami. Jesteś gotowy do gry?
Jasne. Cieszymy się już, bo wiesz, bo trenujemy, nie? Same treningi tak wszystko fajnie, ale właśnie czekamy wszyscy na ten mecz, nie? Żeby wyjść, żeby zagrać, pokazać się z jak najlepszej strony i mamy nadzieję, że jutro zagramy tak samo jak trenujemy.
Rosty, dzisiaj trzeci dzień obozu. Jak pierwsze wrażenia?
No bardzo w porządku, no trenujemy ciężko, przygotowujemy się do ligi. Jutro sparring, zobaczymy. Gramy na dwa składy. Mam nadzieję, że oba mecze wygramy. No i że będziemy dalej kontynuować dobrą pracę aż do pierwszego meczu, gdzie będziemy dążyć do zwycięstwa.
Jak oceniasz warunki do regeneracji tutaj w hotelu?
No, warunki naprawdę są bardzo przyzwoite, niczego nam nie brakuje, wszystko jest, więc wszystko jest na wysokim poziomie. Nic tylko korzystać z tego. No i być gotowym na następne treningi i mecze.
W pokoju jesteś z Alkiem, co robicie w wolnym czasie?
A w wolnym czasie często gramy w FIFA. Niestety Alek jeszcze nie daje rady. Musi trochę potrenować, no ale jest przynajmniej fajna zabawa, fajna atmosfera, więc wszystko jest w porządku.
Alek, to prawda?
No tak średnio bym się z tym zgodził.
Rosti
Nie no, Rossi lepszy niestety, no trzeba przyznać mu wyższość.
Każdy gra na wynik i tyle. Wtedy też grali, ale jakoś tak inaczej było.
Mi się przyjemnie oglądało piłkę, nie? Nie wiem czemu, ale lubiłem po prostu bardziej oglądać, nie? Może też jestem starszy i w ogóle no mam mniej czasu, ale kiedyś jakoś tak każdy skład każdej drużyny to znałem, nie? Ktokolwiek grał w Lidze Mistrzów, wszystkich wiedziałem. Całe jedenastki bym wymieniał. Tak oglądam te quizy. To mega to jest fajne, bo ja zawsze sobie siedzę i sprawdzam, nie?
Ale jaki quiz? Quiz z Ryczkiem?
Ten piłkarski poker, widziałeś?
Brawo Sport, Brawo Sporcie, nie?
Nie, piłkarski quiz, czy jak to tam się nazywa? Nie piłkarski poker, to był film.
Jest pod napięciem?
To też oglądam, ale ten...
Brawo Sport i Wako z tym, ze swoim plastrem.
<laughs> Brawo Sport, Giga Sport.
No, piłkarski poker, dobrze mówię. Nie wiem, czy to oglądaliście ten piłkarski poker. Z tym.
To.
Nie? No to właśnie takie... Ma 5 kategorii, nie jest tam, wiesz, Ekstraklasa, Ligi Europejskie, Mistrzostwa Świata i Europy, ligi zagraniczne i chyba reszta świata, nie? Który z poniżej wymienionych zawodników zdobył tytuł afrykańskiego piłkarza roku 4 razy z rzędu? El Hadji Diouf, Eto'o, Abedi Pele, Yaya Toure.
To.
To ja bym dał. Choć to może być, wiesz, takie
To jest. To jest encyklopedia sportowa.
podchwytliwe, nie?
Pod noskiem głośno, głośno nie mówi.
To było najprostsze do tej pory.
Jak zwykle wstydliwy, ale wszystko wie.
Yaya Toure zaznaczyli.
Co, nie widziałeś? Z taką pewnością. <laughs>
Yaya Toure. Wychowankiem którego klubu jest Arkadiusz Milik? Korona, Tychy, Polonia Bytom, Górnik Zabrze. No i którego? No którego?
Ja bym mówił bardziej rozwój Katowice.
Jest taka odpowiedź, Bartek, jest taka odpowiedź. Który z piłkarzy jako ostatni zdobył koronę Króla Strzelców Ligę, nie będąc w tym czasie zawodnikiem PSG?
Lacazette.
Falcao, Gignac, Gameiro, Lacazette.
Lacazette. Lacazette.
Zgadzacie się z tą odpowiedzią?
Tak, jak najbardziej.
Peter?
Tak.
No zobaczymy, no.
No ja dlatego pierwszą myśl tak dałem, nie? To dopiero pierwsze wydanie, panowie.
Lacazette, brawo panowie. Kto był wykonawcą ostatniej jedenastki w konkursie rzutów karnych w finale Mundialu 2-6? Włochy, Francja. Lewonożny.
Grosso.
Tak jest.
Fabio Grosso w tych butach takich niebieskich z tymi do biegania one są dobre. Asiki czy jakoś tak. W 2016 roku Legia Warszawa przegrała wyjazdowy mecz z Realem Madryt 1-5. Kto strzelił honorową bramkę dla Legii? Radowicz z karnego. Gryczek, byłeś na tym meczu?
Byłem.
Byłeś na meczu? Ale na dole czy u góry? Serio?
Nie, na trybunach.
No.